Hej, z tej strony ja, Wiktoria, w odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku mam dla was vloga, jej! Um, tak, dzisiaj jest wtorek, czyli dzień, w którym wrzucę odcinek, ale ten odcinek prawdopodobnie będzie w piątek, nie dzisiaj. Yy, dzisiaj nagram sobie jeszcze jeden odcinek, żeby go wstawić, a dzisiaj, teraz idę na plażę z moją mamą i z Nastią i będę się też szykowała na tą plażę, więc y, będziecie, pójdziecie ze mną, ale będę mało nagrywała, bo wiecie, ja się boję, jestem społeczną główną. Y, Po drodze nagram pewnie jakieś przebitki tylko, może jakieś ujęcia na wodę, co, cokolwiek, no nie wiem. Pewnie nie będzie nawet jak, się, jak pływam, bo wiecie, będzie trochę awkward nagrywać jak pływam. <laughs> No więc co, zaczynamy. Okej, generalnie jestem teraz w piżamie, nawet nie mam na sobie spodni, więc jeszcze nie pokażę wam. I musimy się spakować. Spakuję się na plażę do mojej pięknej tęczowej torby, którą kupiłam w Sopocie, kocham tą torbę. No i teraz muszę wziąć sobie spakować trójkąpielowy ręcznik, picie jakieś, jedzenie weźmie moja mama i nie wiem co jeszcze. Okej, nagrałam tą samą scenę, w sensie ten sam fragment trzy minuty temu, ale nie włączałam nagrywania, debil. Więc od początku. W czym idę? Tak, więc idę w tej bluzce. O, w tej. Nie wiem, zwykła bluzka, w sensie ja, ja w ogóle miałam tą bluzkę na odcinku z vlogu, z vloga w... Nie wiem, czy to była Wyspa Sobieszewska, czy to Wyspa Sobieszewska, czy to, ale był vlog, mój pierwszy vlog na kanale, chyba tak to nazwałam, albo no chyba tak się nazywa ten vlog. Spodenki takie, generalnie one są super, one są z Bershki, jakby ktoś pytał. I one mają tutaj gumkę i ta gumka jest wspaniała, bo ja mam teraz za szerokie biodra i mi żadne ubrania nie chcą przejść przez biodra, w sensie żadne spodenki, które miałam, przychodzą mi, ale zanim ja je założę, to wiecie, ja tańcuję na lewo i prawo, po prostu niczym kręcę tymi biodrami, niczym hula hopem. Więc nie, więc to będzie łatwiej. Ja założyłam tam te poprzednie, co też miałam w tym samym vlogu, bo ten outfit był piękny, okej? Ale ja po prostu nie chcę się w nich męczyć i je ściągać, i potem się boję, że ściągną, że spadną jeszcze majtki przy okazji, jak będę je ściągała, więc po prostu wezmę takie, które są luźne. Myślałam nad spódniczką, ale jakoś tak nie chcę spódniczki zakładać, nie wiem czemu, może po prostu za często w niej chodzę. Myślałam nad kupieniem sobie stroju jednoczęściowego, bo ja nie lubię, jak widać mi brzuch, nie mam żadnych kompleksów na punkcie brzucha na razie, albo no bo już się, się ich pozbyłam, całe szczęście. Ale ja po prostu, no nie czuję się komfortowo, jak widać mi brzuch, nie, po prostu tak mam, nie wiem czemu, ale się wystraszyłam, bo Dawid do mnie pisze i zawsze jak ktoś do mnie pisze na Messengerze, jak ja nagrywam odcinek, to się boję, że nie wiem, usunięłam ekran albo cokolwiek zepsułam i ta, ta osoba widzi, co ja mówię, nie? Jezu. Dobra, nieważne. Jezu, nie wiem, guys, czy tylko ja tak mam, pewnie nie, ale za każdym razem, gdy się gdzieś pakuję, to nagle zapominam w ogóle, co w to miejsce powinno się wziąć, czy tam się w ogóle cokolwiek bierze, ja jestem po prostu... Wiem, że na pewno się bierze ręcznik i wodę i to chyba jedyne, co powinnam wziąć, wiem, mam taką pustkę w głowie, co powinnam wziąć. Mam ręcznik, przyszykowałam sobie, więc go zaraz wrzucę do torby, wzięłam sobie wodę z lodówki, żeby po prostu nie zrobiłam się ciepło, jak będę nad, nad wodą, bo fuj, w sensie gorąca woda to jest coś obrzydliwego, w ogóle fuj. Jak wracałam ze Sopotu, to miałam gorącą wodę, mi się babcia grzała i myślałam, że się pożygam, jak ją piłam. Disgusting, dlatego lubię zimną wodę. Lato, tak.
No wiadomo, że jak jest zima, to ciepła woda jest nawet spoko, ale i tak bym nie wypiła ciepłej wody z jakiejś, nie wiem, przygotowanej, żeby się jej napić w zimę, bo to jest fuj. Woda w temperaturze pokojowej albo chłodniejsza. Inne są takie... Nie. Dobra, tym razem mam krem z filtrem, bo to bym sobie ryja nie spaliła, bo ja zdolna kobieta jestem w takich sprawach. Um, mam jakieś rzeczy, nie wiem, szczotka, jak wyjdę z wody, może się przyda, nie wiem. Boże, jak ja wychodzę z wody, to moje włosy są... Nie gryź kabla, demonie! Melisa! Udało mi się wrzucić do torby ręcznik. Teraz dorzucę jeszcze wodę i wezmę okulary przeciwsłoneczne, posmaruję sobie twarz kremem z filtrem do twarzy, bo już nigdy więcej nie popełnię tego błędu, że się nie posmaruję kremem z filtrem, bo się spalę znowu. Um, umyję zęby i wyjdę chyba po prostu. Guys, wróciłam z plaży i generalnie moja siostra kupiła dla kotów smycze i jesteśmy z nimi na dworze, w sensie jesteśmy totalnie przed drzwiami, nie do klatki mojej. I one sobie tu siedzą, jest gorąco, więc nie idziemy z nimi jakby na podwórko dalej. I one chcą wrócić do domu generalnie, w sensie tylko na razie z nimi tak wyszłyśmy, żeby pochodziły.
Dobrze, kochają nas.
No, <laughs> nie, nie chcą uciekać przynajmniej. Boicie się.
Ojej.
Molly sobie patrzy. Czemu bije serduszko? Bo im może być niewygodnie w ubrankach. No Molu i wszystko gituwa, tak? Meliska tam zwiedza sobie.
Ogólnie smycz jest po to, żeby nie z nią wyprowadzać na spacerki, tylko po to, żeby ją pilnować, żeby nie spierdoliła nic. A ty co, taki odważny byłeś, żeby uciekać z domu?
No właśnie, tak sobie po co chciałeś pochodzić, a teraz co? Moluch.
Jakie duże oczka. Już się uspokoiły trochę.
Czasem jesteś ciekawska, ale chodzi pięknie. No, Meliska sobie zwiedza krzaczki, a Molly sobie siedzi ze mną, on się boi. W ogóle syknął na Meliskę. To jest moja noga, Molly. Tak, to jest moja gira. Wzięłam Molly'ego pomiędzy nóżki, żeby się nie bał i nie wiem, na razie sobie go tutaj po prostu pomiziam. Molly, nie wiem, czemu serduszko nie bije za szybko. Nawet nie czuję. Idź, Molly, wszystko jest okej? Okej, zostałam sama z Molim generalnie i on teraz się czuje bardziej komfortowo, teraz sobie chodzi. W sensie generalnie, to jest, Molly powiedziała, że smycze nie są po to, żeby kota wyprowadzać, tylko żeby z nim pochodzić na dwór i żeby po prostu pilnować, żeby nie uciekł, więc ja go nie ciągnę ani nic, po prostu ja go tutaj kontroluję, żeby za bardzo daleko nie pobiegł. No on tu dopiero wącha sobie wszystko. No to jest pierwszy raz, nie wiem, czy będzie z nim wychodziło jakoś na dwór, w sensie może zdarzy się, czy coś takiego, jakiś po prostu nawet jakiś wyjazd, ale pewnie naprawdę bardzo rzadko. Molly! Kici, kici. Meliska poszła, to poczuł się bardziej komfortowo i on w ogóle syczał na Meliskę, jestem ciekawa czemu.
Ale się ogląda, wącha jakieś rzeczy.
Generalnie wróciłam do domu, umyłam się i teraz będę nagrywać odcinek, jak zmieniałam tablicę korkową z letniej, w sensie z wiosennej na letnią. Ja się tego zabiorę, tylko zjem pałeczki, które sobie kupiłam, bo jest ich dość sporo. Znaczy odłożę dwie do lodówki, bo zapomniałam ich włożyć od razu powrotu do domu, do lodówki i troszeczkę rozmroziły, więc zaraz to zrobię, a teraz będę nagrywała odcinek. Okej, guys, skończyłam nagrywać odcinek z zmiany tablicy korkowej i on już jest na moim kanale, we wtorek go wstawiłam, dzisiaj mamy piątek, to oglądacie. Generalnie tablica wygląda tak i mówiłam, że w tym odcinku, jak ja odcinek, więc jak ktoś tego odcinka nie widział, to wejdźcie w link, nie, nie będzie linku w opisie. Po prostu wejdźcie na mój kanał i wejdźcie w poprzedni odcinek, tak, yy, bo nie chcę mi dawać linku. Generalnie też teraz muszę ten syf posprzątać, który zrobiłam. Ten bałagan nie jest jakiś duży, no nie mam tu nożyczki, naklejki, dużo naklejek i jakieś po prostu moje rzeczy, więc po prostu teraz to wszystko posprzątam. Okej, guys, jest godzina siedemnasta. Ja nie jadłam obiadu, byłam na plaży i jadłam tylko paluszki. Jezu, ja jadłam dzisiaj tylko szejka i paluszki. Tak, trzeba to zmienić. Mam spaghetti. Podgrzeję sobie spaghetti na patelni, zjem je i po prostu zacznę montować odcinek. I boję się, że będę długo montować ten odcinek, bo muszę nagrać narrację do tej tablicy korkowej. Ale obiecałam odcinki wtorki i piątki, więc są, muszą być i będą. Jak obiecałam, to już się będę pilnowała. A teraz się po prostu podgrzeję to jedzenie, bo jestem taka głodna, że zaraz nie wyrobię. I słuchaj, guys, jestem takim debilem. Nagrałam wam proces robienia tego spaghetti, podgrzewania, żeby było cokolwiek w tym vlogu, jakakolwiek przebitka. I nie włączyło mi się nagrywanie. No debil, ale mam spaghetti. O. Mam. Uświniłam pół blatu, więc teraz to wytrę. No i będę jadła, a jak zjem, to będę montowała odcinek, bo jak, bo przynajmniej mamy wtorek i to jest odcinek we wtorek, tak. A jak no, zmontuję, to obejrzę anime do końca i skończymy vloga. Okej, guys, zmontowałam już odcinek, wstawiłam, zrobiłam miniaturkę. To jest odcinek, który był we wtorek, tak. I zmieniłam plan, bo chciałam teraz oglądać anime, ale stwierdziłam, że przygotuję skrypt, bo będę shiftowała. I przygotuję sobie skrypt do Once Upon a Time, bo na razie mam tutaj skrypt zrobiony tylko do Boku no Hero Academia, ale stwierdziłam, że jest to dla mnie za trudne shiftować do świata dwa D i nie potrafię sobie tego zwizualizować w głowie, żeby on był trzy D, więc się nauczę po prostu shiftować, a dopiero potem za sobie wybiorę jakieś trudniejsze miejsce do shiftowania. No więc na razie muszę sobie opracować skrypt, no bo nie mam nic na razie, robiłam o drugiej w nocy, wpadłam ten pomysł, żeby w ogóle shiftować do Once Upon a Time, więc sobie opracuję skrypt i dopiero zacznę to robić. Tak, w ogóle taka jedna dziewczyna jest na YouTubie, ona gra po angielsku, tutaj macie jej screen na jej kanału, ja wszystko biorę od niej do shiftowania i tak dalej. Ona ma bardzo fajne i miłe filmiki, takie mega autentyczne się wydają, więc jak ktoś jest ciekawy, to możecie ją sobie pooglądać. Ona jest po, mówi po angielsku niestety, ale jak ktoś ogarnia bardziej angielski, no to, to jak najbardziej jej kanał polecam do nauki shiftowania. Ale na razie po prostu przygotuję ten skrypt. Godzina dwudziesta druga, więc stwierdziłam, że to jest dobry czas, żeby tego vloga zakończyć. Zrobiłam sobie kolację i zaraz ją po prostu zjem, daję sobie oglądać to anime. Zosia Hakata Tonkotsu Ramen, jakby to było ciekawe, to macie tu na ekranie, bo ja go nie zapamiętam na pewno. Skończę pewnie dzisiaj w nocy i sobie zrobię rewatch trzeciego sezonu Haikyuu, bo czemu by nie. No i ciekawe, jak się będzie dzisiaj działo, więc już tego vloga skończę. Dziękuję, że byliście. Mój Instagram, link do Discorda jest w opisie. Polecam tam być, fajny serwer, naprawdę. Fajne eventy organizujemy, czasami się nam zdarza. To było tyle w tym odcinku, dziękuję za oglądanie, no i pa! Hej kochani, z tej strony... Przepraszam. Miau! O. Ała.